Gaz wybuchł w bliskiej okolicy Rawicza około drugiej w nocy dwudziestego czwartego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. Niewiele zachowało się świadectw tamtych wydarzeń. Tego rodzaju wypadki były wtedy skrzętnie ukrywane przez władze.
W tym czasie, jak nastąpiła ta ten erupcja, czy wybuch gazu, jak to nazwać, był naczelnikiem gminy Sierakowo istniejący. No i była, go, była może to północ, może przed północą w każdym razie. Zostałem powiadomiony przez, przez policję, że nastąpił wybuch, że no, powinien się ktoś tam zainteresować. No, pobiegłem w ten, w ten rejon. Oczywiście były chmury dymu, gazu, bo on się i częściowo i palił, i, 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 i był dym. No, w zasadzie już to było obstawione tam przez policję i tam już pod to nikt nie podchodził i można powiedzieć, tak ta noc się zakończyła.
Dziś to miejsce oznacza jedynie kawałek zardzewiałej rury, którą ciężko odnaleźć na polu kukurydzy. Pan miał tu działkę wtedy?
Yy, tak, tak, tak.
I jak to wyglądało?
No szum, hałas i popłoch, wielki popłoch.
Potem już nie, nie mogliście tu wchodzić.
Znaczy jakiś czas, to tam, nie wiem jak to długo trwało. Już nie pamiętam za bardzo, jakiś czas nie można było zbierać stąd nic, nie? Szło, szło kupę, kupę tego, szum i ogień duży, nie? I także później jakoś tam, nie wiem, sypali, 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 to już długo trwało, ale, ale uratowali, zagasili to wszystko.
Chyba po dwóch czy trzech dniach przyjechał na to nawet minister górnictwa i energetyki, bo tak to się w ten czas nazywało. No i, i też tam próbowali podejmować stosowne działania, rozmowy i, i to, co w warunkach polskich było możliwe do zrobienia, no to wszyscy to inżynierowie i technicy, wszyscy próbowali w jakiś sposób tą, to wydobywanie się tego gazu, bo to było pięćdziesiąt, sześćdziesiąt czy, czy, czy osiemdziesiąt atmosfer, także słup tego, tej solanki z gazem no, wynosił się, ja wiem, na wysokość przynajmniej z piętnastu do dwudziestu metrów, a może i więcej, a może i nawet pięćdziesięciu metrów. Także ta solanka opadając wokół zasianych zbóż, bo to akurat był to lipiec, były zboża, to na, na owsie, na jęczmieniu, na zbożu tworzyły się parocentymetrowe sople soli.
W tamtych latach, no w sklepach, no wiadomo, jak tak za ustroju tamtego nie było nic, żyło się z działek praktycznie. No a ten zapach to praktycznie zgnite jaja takie, nie?
No, no to było jakby, jakby no.
No, że normalnie nie szło wytrzymać, nie? Z tego, z tego smrodu, nie?
Chyba w drugim, czy w trzecim, czy w czwartym dniu zaczął się wydzielać siarkowodór. No i to było powodem, że podobno tu są złoża jakieś pobagienne, takie jakieś występy i, i któryś z tych występów nawiercono podobno Urządzeniami, które powinno się poszukiwać już węgla, a nie gazu. W trakcie wydobywania się tego gazu powstawała ta gaz, tak, tak zwana gazolina, który, który był bardzo palnym, no nie? I trudno powiedzieć, czy to w tym czasie za, zapaliło się od na zewnątrz jakichś czynników, czy od tego, no także przez parę tam, można powiedzieć, dni, no ten płomień był tam dosyć, dosyć, dosyć ostry, co się wypalała ta, ta gazolina, no nie?
To wszystko zaśniedziało, tam te aluminiowe łyżeczki, noże, takie jak to tam były kiedyś, kiedyś jeszcze. To wszystko było siwe. Po, po iluś tam czasie, po jakimś czasie to wychodziło, nie wszystko.
No szczególnie jeśli chodziło o siarkowodór dla wszystkich, dla przedszkoli, dla, dla, dla szkół, dla szpitala, że jednak ten siarkowodór no, miał tam wpływać na jakieś po prostu sprawy zdrowotne, szczególnie noworodków i innych, także noworodki były, były przeniesione do Leszna. No, przedszkola w tym czasie to były ograniczone. Rodzice wywozili, pamiętam, dzieci poza teren, kto mógł, bo to był okres taki kolonijny, wakacyjny, także wywozili dzieci.
Bali się ludzie, nie? Bo się bali jakiegoś wybuchu, nie? Tam może tyle ognia, co, bo to było dość daleko od miasta, no ale, ale jakiegoś wybuchu, żeby wstrząsów nie było, nie? I to
Także czuć ten siarkowodór było jeszcze przez najbliższe tam, najbliższy miesiąc, jeszcze, jeszcze ten zapach, szczególnie na, na to wioski, tam Zielona Wieś, Szymanowo, bo akurat to był taki teren, można powiedzieć, południowo-zachodni, gdzie, gdzie, gdzie był taki nawiew wiatru, także te, w te tereny tam no, najwięcej tego y, gazu y, i tego siarkowodoru się po prostu roznosiło. Po chyba po dziesięciu dniach Przedsiębiorstwo Poszukiwań Naftowych wezwało specjalną ekipę do usuwania takich złóż ze Lwowa. Przylecieli helikopterem tacy specjaliści, no i można by powiedzieć w przeciągu dwóch, chyba trzech dni no, zrobili szturm, bo to taki specjalny beton, jakiś tam były od, y, y, obrzęki skóry, metalu, innego, to wszystko było mieszane specjalnym betonem i, i wciskane po prostu w ten, w ten odwiert, żeby go po prostu zablokować. No i, i w którymś tam etapie udało się to po prostu, to, to po prostu zablokować, no i czym prędzej zaraz potem zablokowali taką potężną płytę betonową, wylali. Jednak można powiedzieć, oni zdobywali to tak jak na wojnie, no nie? Szli ze szturmem, też, też nie byli pewni, że uda im się po prostu to złoże zablokować, też nie byli pewni, czy jak zablokują w tym miejscu, że powiedzmy za pięćdziesiąt metrów gdzieś samoczynnie na skutek dużego ciśnienia, które się pojawiało, że to złoże na nowo nie wybije. No nie? No i można powiedzieć, zamknięto temat dyskusji o gazu w rejonie Rawicza. Czyli podejrzewam, że albo prowadzono jakieś potem na podstawie tych, tych, tego wybuchu Jakieś badania studyjne, geologiczne na pewno miano. No, stwierdzano, że w naszym rejonie są duże pokłady gazu, tylko na dzień dzisiejszy no, nie wiadomo, jak go użyć. Może w nieodpowiednim miejscu do, dokonano tego odwiertu, no, czego jest wynikiem Szymanowa, no nie? Że można powiedzieć, od tego wiertu, nie wiem, w prostej linii, nie wiem, to jest dwa kilometry. Dzisiaj jest tego gazu tam podobno bardzo, bardzo duże ilości, który lada moment ma być włączony. To, że być może, może to jest całe, całe tutaj złoże takie pogazowe, jako że przynajmniej mówili, że to są tak zwane powulkaniczne takie niecki po, pod ziemią, gdzie, gdzie ten gaz w tych różnych nieckach się po prostu tutaj gromadzi, woda i nie, że, że Rawicz ma taką strukturę dosyć, dosyć poszarpaną geologicznie. No tyle, co ja mogę, powiedzmy, po tylu latach po prostu jeszcze przypominając sobie to, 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 to powiedzieć.